Cześć, witajcie. Dzisiaj w filmie pokażę Wam, jak zrobić domowe wino, takie zdrowotne, z kwiatów mniszka lekarskiego. Chociaż jest bardzo zdrowe, jest też bardzo dobre w smaku. Potrzebne nam będą kwiaty mniszka lekarskiego. Są one ogólnie dostępne, bo rosną praktycznie wszędzie, na każdej łące. Zrywamy same główki i musimy je oskubać, bo nie chcemy tych główek, chcemy same płatki kwiatów. Dlatego, że wino z główek będzie bardzo takie gorzkie, ponieważ jest w tych główkach sok mleczny. Ja to robię tak, że po prostu nożyczkami obcinam płatki, a te główki, te podstawy płatków odrzucam. I po oddzieleniu płatków od tych zielonych części wysypujemy na jakieś ręczniki papierowe albo gazetę płatki po to, żeby wyszły z nich takie małe robaczki, których nie chcemy w winie. Odstawiamy na kilka godzin i później zdejmujemy. Mi tutaj wyszło tych płatków, zebrałem 7,5 litra i z takiej ilości będę chciał zrobić 15 litrów wina. Około połowę z tego, co chcemy zrobić wina, musi być tyle objętościowo płatków. Grzejemy wodę w dużym garnku, do którego później wrzucimy płatki i zrobimy wywar. Płatki kwiatów mam wrzucone do wrzątku i teraz odstawiam to na około dobę. Następnego dnia pozbywamy się płatków. Będą potrzebne też cytryny. Wyciskam sok z 9 cytryn na 15 litrów wina. Będę robił to wino w pojemniku fermentacyjnym, może być też balon, i wlewam do niego ten sok z cytryny. Płatki będę odcedzał na takim sitku i staramy się odcisnąć jak najwięcej tego wywaru, żeby jak najwięcej smaku było w tym naszym winie. Na 15 litrów wina dodajemy około 2 kg cukru. Można dać więcej, ja daję tyle, bo nie chcę, żeby to wino było za mocne. O mocy około 8% potrzeba 2 kg cukru. Ten cukier przefermentuje w alkohol, ale chciałbym, żeby to wino było też słodkie, dlatego później dam jeszcze cukier niefermentowalny, ksylitol, do dosłodzenia wina. Wlewamy syrop do nastawu. Będę używał drożdży aktywnych, Enovini i pożywki kombi. Pożywkę wsypujemy bezpośrednio do nastawu, nic z nią nie robimy.
Jeśli macie tak jak ja drożdże aktywne, to trzeba je uwodnić przez około 20 minut w około 100 ml ciepłej wody, na około 30 stopni. Mieszamy i odstawiamy, tak jak powiedziałem, na około 20 minut. Po tym czasie drożdże są już gotowe, żeby dodać je do nastawu. Wlewamy i mieszamy, żeby te drożdże połączyły się z resztą nastawu. Za chwilę będziemy napełniać pojemnik wodą do końca, ale pamiętajcie, żeby zostawić jeszcze tam jakiś zapas, w razie czego jakby się wytworzyła piana, żeby nam wino nie zaczęło wychodzić rurką. I zamykamy szczelnie pojemnik fermentacyjny. Fermentacja zaczyna się już następnego dnia.